Hi guys, long time no see, tak się mówi. Znacie angielski? Jest godzina jedenasta trzydzieści, miałam wstać o dziewiątej i dużo rzeczy zrobić, hula hopem pokręcić, bo kręcę regularnie raz w miesiącu i miałam kręcić dzisiaj. Posprzątać, choć wczoraj już posprzątałam z wierzchu, ale dzisiaj chciałam jeszcze tak na błysk. Chciałam ubrania wystawić, dużo rzeczy w planach miałam, ale nie. Jadę po Grażynę, moją Kazareńczyk, naszą ulubioną. Zaraz na dworzec. Co mamy w planie? Zdjęcia, posiedzieć, pogadać. Same ciężkie rzeczy, jak na influencerki przystało, no pff, ciężka praca, człowiek nie wybiera, tak, tak. Mam nadzieję, że jakoś nam się uda to zrobić wszystko i będzie git. Okej, już trochę ogarnęłam. A fajnie, że widać mój outfit check. No, blat kuchenny. Czapeczka cyk, jedna z moich ulubionych bluz. Lustro? Nie pamiętam, ale uwielbiam tą bluzę. <laughs> Spodnie zwykłe, czarne i białe buty. Nie biorę torebki, bo po co? Tak się prezentuje moja twarz. Malowałam sobie brwi i dam jedną warstwę tuszu do rzęs, żeby ludzie myśleli, że mam lifting rzęs, a tak naprawdę nie stać mnie. <laughs> I idziemy po Gretolka.
Przyszła po mnie moja kobieta. Oczekujemy na zdjęcia i chyba już wam się pokażemy, jak będziemy miały gotowe outfity.
Poszła, poszła z chłopakiem. Bo ja idę na wesele z crushem i kurwa jaką sukienkę i ja czterdzieści razy sprawdzałam, czy ta sukienka na pewno będzie do mojej twarzy pasować.
Pan...
Po prostu ja się zastanawiam. No i pasuje, zobaczymy.
Zesram się z tego. No pasuje, pasuje, no.
Ja za łeb czy nawet się. Kochani, my teraz idziemy do muzeum z Gretolem. Gretka look do muzeum.
Jeszcze Vanessa nie sprawdziła, czy jest w ogóle otwarte to muzeum.
Ja jest otwarte, ja w ogóle nie wiem, w którą stronę. Dobra, zaraz wracam. Tak, kochani, będą y, dwa vlogi na dwa telefony po prostu.
Nagrywamy vloga vlogiem. Robimy to.
Trzy, cztery.
I że tak wyglądało jej życie w związku.
Reakcja Grety na typowe pudełko krakowskie.
Wow. A to są jakieś obrazy?
Eee... <laughs> Dwie artystyczne dusze się spotkały. Greta mówi, że musi usta pomalować i mówi oczywiście twoją pomadką, którą sobie wzięła jak wszystko z mojej kosmetyczki.
Nes. Mega spoko muzeum tutaj jest w Krakowie.
Kto ugotował lepszego gofra?
Masz takie pączki?
Na talerzu mam dwa gofry.
Ja przygotowałem gofry, yy, a Kamil przygotował.
A ja biłem śmietanę, ja biłem śmietanę dwadzieścia minut.
Dobra.
Okej, Esa.
No.
A spróbuj z bitą śmietaną, co?
Ja ogólnie nie lubię bitej śmietany.
No to musisz zjeść.
Zjem ją ze smakiem po prostu.
No, czy lepiej?
Pyszna jest twoja bita śmietana, <laughs> ale ja wolę dżem.
Daj mi spróbować.
Witam Was w piątek, piątunio. Co dzisiaj jest najlepszy dzień tego tygodnia, bo przyjeżdżają moi ulubieni ludzie z Jaworzna i robimy urodziny niespodziankę Uzi. Ja na nią mówię Klaudia Dursi, bo ona wygląda identycznie jak Klaudia Dursi. A jej chłopak wygląda identycznie jak Wojtek Gola, what the fuck. To za para w ogóle. No i tak, zabieram Gretę do Sploty Kraków, do fryzjera na konsultację. Później... Później... Mm, pewnie znowu porobimy jakieś zdjęcia. To będzie trochę zgapione od ciebie, ale inaczej zrobimy to. Bo ja pójdę do fotobudki i ty mi zrobisz, jak ja siedzę w fotobudce. To mnie zainspirował twój post, który jest zdjęciami z fotobudki.
O, ale te zdjęcia są fake, bo ja tylko wkleiłam je do ramki.
Ale it's a vibe. Od razu się przyznaję bez bicia. Gretol jest dla mnie inspiracją. I ja dla niej też czasem.
Tak.
Więc my jesteśmy jak yin i yang.
Flippy flap.
A i o szesnastej jakoś będziemy get ready na niespodziankę urodziny. Mam nadzieję, że też wam coś z tego nakręcę i może z tych urodzin, no choć impreza z Jaworznem nie nadaje się chyba do internetu. Ale jakby się coś udało, to będę szczęśliwa. No. Zawsze jak wyjdziemy z Gretą, to jest pogoda z koziej dupy po prostu.
No.
Wieje wiatr, słońce ohydne.
Antarktyda jak...
Ej, idź na chodnik może. <laughs> Aha, outfit check. Kości, kości charakterystyczne Grety Kazareńczyk.
Aha, no.
Yy, Grażyny.
Grażyny.
Topik biały weekday, kurtka Bershka, spodnie Bershka, buty Najacz i torebka Bershka.
Taki kombinezon, taki jak wczoraj. <laughs> Tylko inny kolor z Okoli. Spodnie skąd?
A, z Vinted.
Z Vinted.
Nie, no kiedyś kupiłam na Shein.
I Nike te co wczoraj.
<laughs> I buty Esa. Jesteśmy w Sploty Kraków i teraz Greta będzie mieć konsultację, czy na łyso, czy nie.
Jezu, najbardziej zniszczone i spalone włosy świata.
Czy irokez. Tutaj jest Gabi, moja ulubiona fryzjerka na świecie. I co? I będziemy gadać.
O kurde, ty masz strasznie dziwne.
Zamówiłyśmy już frytuję i ja wziąłem nuggetsy. Jest taka nowa kanapeczka w Maku i jest zajebista, to jest moja ulubiona, ale nie mam pieniędzy totalnie na nią. Tak, zjadłyśmy fryteczki, pijemy kolę zero.
Zajebiste są.
Mm.
Najlepsze frytki. <laughs> Spoko, nic się nie zmarnuje.
I szczęśliwa ja. Boję się o dzisiejszy wieczór. Biorę Gretę pierwszy raz do Prozaka.
Zdziewiczenie.
Boję się tego, bo sama wiem, w jakim stanie tam często chodzę i nie jestem z tego dumna. To dopiero jak wezmę tam moje dziecko. Nie wiem. Trzymajcie za nią kciuki.
My z Gretą mamy nasz nowy krok szczęścia.
I w drugą!
To jest taniec szczęścia. Wytarła w powietrze i poszła. Właśnie z Gretą widziałyśmy trzech chłopców, którzy kupowali biżuterię dla jakiejś dziewczyny, na pewno dla jakiejś dziewczyny.
Serio? Serio.
I po prostu lepszy i... I Patrycja z nami jest.
Pan Gołąb, Patrycja Gołąb. Za chwilę Waszkona przyjdzie.
Patty, powiedz coś. O, Patty poleciała już.
Gdzie Waszkona?
Pa, Patty. Ja muszę poskakać na tej trampolinie.
Wow!
Stara, jak zaczniesz, to będziesz chciała przestać. Z papierem idzie. Do dupy czystej.
Nie, ja nie chcę.
Boi się? Boi się.
Nie, bo ja mam za dużo rzeczy.
Dobra, chodź, nie bój się. Wow, Greta, nie wiedziałam, że tak potrafisz. Reklama na papieru toaletowego be like. Greta. Przygotowanie do niespodzianki urodzinowej dla Claudia Dursi. Romek niezastąpiony, boi się balonów. Nic nie widzi pies biedny. Jula kupiła takie piękne świeczuszki.
No to nie są oni, kurwa.
Cicho. Cicho. Żeby Julka tego nie widziała. Weź to tam daj go.
A co to wiertarka zaczęła chodzić?
O nie.
O nie! Nie wyjebałem tego! Nie wyjebałem tego! Wysypało mi się!
Miałeś jedno zadanie! Miałeś jedno zadanie! O jedną rzecz cię poprosiłam.
I to?
To Damian. Nie, nie idziesz? Na razie czekamy na solenizantkę. A co potem robisz?
Idzie, idzie, idzie! Idzie, idzie!
Czekajcie, bo na życzenie musi pomyśleć. Jest już poniedziałek po weekendzie, jak zwykle nie nagrałam wam imprezy, bo wyszłoby patologicznie. Ale poniedziałek też był gruby, bo Julia zestresowana stwierdziła, że ktoś jej wysłał narki na pewno.
Z Darknetu, bo wiecie, czasami macie coś takiego, że jak zamawiacie coś z Darkneta, ponoć, tak słyszałam, <laughs> jak macie tak, że jak zamawiacie coś z Darkneta yy, i przychodzi wam to do paczkomatu, to często na przykład to przechodzi jakąś tam kontrolę i jeżeli oni się zorientują, że to pochodzi z nielegalnego źródła, to ci wyskakuje komunikat.
Z Darknetu.
Pakuj się do więzienia, policja, coś tam. Ona nie wierzyła w to, że coś takiego jest.
Bo ja byłam w szoku, że pakuj się paczkomat sześćdziesiąt po prostu.
O, tak wygląda taki komunikat.
Nie
Ja po prostu się wystraszyłam, bo ja naprawdę e, nic nie zamawiałam. I wydawało mi się, że ktoś po prostu chce mnie wrobić. I jeszcze e, numer telefonu podany do nich to było jakieś jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tak, w ogóle nie było takiej firmy, ani takiego numeru telefonu.
I, i że ze sklepu Infinite, no i ja to próbowałam wygooglować, no i nie ma takiego sklepu w internecie, więc ja sobie myślę, oho. No i wstaję i przyszło mi powiadomienie, że paczka jest już w paczkomacie. No to ja tup, tup, tup do Vanessy, mówię, wstawaj, idziemy, ja się sama boję.
Idziemy, nie? Jakbym ją miała totalnie przed bombą uchronić po prostu.
My takie zestresowane podchodzimy i ja jeszcze patrzę, Vanessa tego, ty patrz, kurwa, ja patrzę, a to kabaryna podjeżdża koło tego paczkomatu.
Policja!
No i się okazało, że ja po prostu zrobiłam zamówienie na miesiąc temu, zamówiłam sobie rzęsy jakiegoś Chińczyka i że to po prostu była ta paczka.
Że?
A ja się bałam po prostu, że ja kolejne piętnaście lat swojego życia spędzę w pierdlu.
Ja już też, ja już sobie myślałam, jakiej będę wystawki robić do więzienia, nie?
Tak, paczki wysyłać i tak dalej, a to po prostu moje rzęsy od Chińczyka.
To jest moje życie z Julką i teraz po prostu wam je będę pokazywać chyba aż.
Pozdrawiam.
A teraz do dole konika na bajgla, bo to są najlepsze bajgle, a wam życzę wszystkiego dobrego.